Tomasz Talarski, Rozmowa Tygodnia. Witam Państwa jak zwykle bardzo serdecznie. Dziś zaproszenie do studia przyjął Szymon Rosiak, prezes Spółdzielni Mieszkaniowej Lokatorsko-Własnościowej w Legionowie. Witam Pana.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
W tym tygodniu rozpoczyna się maraton walnych zgromadzeń. Zarząd spółdzielni jak co roku zamierza wystąpić na nich z otwartą przyłbicą, no bo i chyba, panie prezesie, nie ma się czego wstydzić.
<laughs> No nie ma, bo wynik mamy bardzo dobry.
A może jest?
<laughs> Zawsze jest jakaś rzecz, której nie zrobiliśmy, a chcielibyśmy zrobić. Ale jeśli chodzi o wyniki ekonomiczne firmy, no to one są bardzo dobre, bo jest wynik nadwyżka przychodów nad kosztami na poziomie 7 milionów złotych, na działalności gospodarczej ponad milion złotych po opodatkowaniu, bo płacimy podatek dochodowy. <clears throat> Natomiast nie mamy wpływu na bardzo szereg kosztów, na różne pozycje, a tu nam wzrosły koszty w sposób no, bardzo istotny, ale niestety to jest jak gdyby tendencja ogólna, na którą nie mamy wpływu.
Spółdzielcy w tym roku na walnych zebraniach będą musieli podjąć kilka bardzo ważnych decyzji. Jedną z nich jest m.in. ta, o której pan już troszkę wspomniał, to jest nadwyżka przychodów nad kosztami, te 7 milionów złotych. Trzeba je zagospodarować. Zarząd proponuje przeznaczenie tych pieniędzy na fundusz remontowy.
Na funduszu remontu.
I z tych 7 tak naprawdę do wydania mamy niecałe 4.
To znaczy, bo są dwa wyniki. Wynik papierowy, czyli <clears throat> memoriałowy i wynik kasowy. <clears throat> Jeżeli są zaległości w opłatach za używanie lokali mieszkalnych na poziomie 3 milionów złotych, to 7 milionów już 3 znikają.
To skąd ta różnica, panie prezesie?
Jeżeli się opóźnią gdzieś płatności z naszych różnych aktywności gospodarczych, no to fizycznie tych pieniędzy nie ma. W związku z czym my, stosując politykę najwyższej ostrożności, podejmujemy zobowiązania tylko do wysokości, którą jesteśmy w stanie opłacić z naszych środków bieżących, mimo że mamy zawsze bufor w postaci tak zwanego rachunku, kredytu w rachunku, który pozwala nam w sytuacjach jakichś zachwiań czy nierównomiernego rozłożenia w ciągu roku przepływów gotówkowych ratować się tym kredytem, który na przykład na koniec roku był wykorzystany w stopniu zero.
Czy fundusz remontowy, panie prezesie, to jest jedyna opcja, żeby te pieniądze, ten dochód przesunąć?
Jedyna rozsądna, można go jeszcze rozdać mieszkańcom po opodatkowaniu, przy czym nigdy nie analizowałem tego, ponieważ nie braliśmy pod uwagę, czy byłoby to piętrowe opodatkowanie, czyli po pierwsze raz najpierw my zapłacimy od tego podatek jako spółdzielnia, rozdzielimy w formie udziałów czy dywidendy, jakby to tam nazwał, chociaż w spółdzielni nie ma dywidendy, mieszkańcom, a oni zapłacą od tego jeszcze raz podatek. Chyba to bardziej prawidłowe rozumowanie, w związku z czym tych pieniędzy byłoby od razu połowa.
Druga ważna decyzja, którą muszą podjąć mieszkańcy, również wiąże się z finansami, a chodzi dokładnie o rozliczanie poszczególnych nieruchomości. Państwo chcecie zaproponować, aby poszczególne budynki rozliczać w ramach całej spółdzielni. To da się zrobić? To nie jest takie obchodzenie trochę ustawy?
To znaczy to jest obchodzenie bzdurnego prawa, które usiłowano narzucić. Parę lat temu walne zgromadzenie naszej spółdzielni podjęło uchwałę, że do 2020 roku rozliczamy nieruchomości, prowadzimy ewidencję oczywiście bardzo szczegółową kosztów i przychodów, ale rozliczamy nieruchomości do wyzerowania wzajemnych należności i zobowiązań między nieruchomościami na koniec 2020 roku. I będziemy się tego trzymali. Nie ma
Dobrze, to teraz, panie prezesie, przepraszam, na zapałkach. Co to jest wyzerowanie wzajemne nieruchomości?
Na zapałkach. Budynek 41, 40 został ocieplony. Na ten budynek zaciągnięto kredyt. Zgodnie z tym, co wymyślili w Sejmie, kredyt powinien być zabezpieczony hipoteką na nieruchomości pod tytułem Nieruchomość budynku 40 w Legionowie przy Królowej Jadwigi.
Jak rozumiem, ten budynek sam powinien ten kredyt spłacić.
I sam powinien spłacać. Po pierwsze, żadna instytucja finansowa nie zabezpieczy hipoteką na nieruchomości zamieszkałej jakiegokolwiek kredytu. W związku z czym żądają od nas zabezpieczenia na sprzedawalnej nieruchomości. No to my mamy te nieruchomości i zabezpieczamy. To raz. Po drugie, trzeba mieć wkład własny i to bardzo wysoki. Ten budynek nie zgromadził środków finansowych w wysokości wystarczającej na przeprowadzenie modernizacji, w związku z czym spółdzielnia z funduszu takiego ogólnego, ale funduszu dotyczącego wszystkich mieszkańców, dofinansowuje ten budynek, odliczając później przy spłacie, jak od tego budynku będą spływały odpisy na fundusz remontowy, ułamkowe części tego zobowiązania. No jedyne co, to ponosimy dodatkowe koszty szczegółowej i durnej ewidencji, dlatego że odkąd istnieją spółdzielnie, a spółdzielnie w Polsce na podstawie szczególnej ustawy istnieją od roku 1920, nigdy takiej formy nie było.
Czyli chodzi jednym słowem o to, żeby zadośćuczynić solidaryzmowi spółdzielczemu.
Chcieliśmy, żeby ten solidaryzm spółdzielczy dalej funkcjonował, a ustawodawca zdecydowanie dąży do tego, żeby to była czysta działalność komercyjna, bardzo rynkowa. Nie biorąc pod uwagę, że 50% społeczeństwa w wieku do 40 lat nigdy nie kupi mieszkań, bo ich po prostu na to nie stać, nie mają zdolności kredytowej.
To zanim przejdziemy do ostatniej bomby, o której dzisiaj będziemy rozmawiać, a w zasadzie, jak niektórzy twierdzą, nie wypału, chciałbym, żebyśmy jeszcze słów kilka powiedzieli na temat eksperymentów, które prowadzi spółdzielnia. To są eksperymenty związane z oszczędzaniem energii elektrycznej i ciepła. Jest pan zadowolony z wyników?
Nie, nie jestem zadowolony z wyników, dlatego że stopa zwrotu nie jest zadowalająca. Jeżeli ktoś inwestuje w biznes, a cały czas nam się stuka w głowę i wszystkie media to podają,
To może najpierw, panie prezesie, powiedzmy, jakie to były eksperymenty.
polega na tym, że musimy zainwestować określone środki pieniężne w jakąś modernizację i z oszczędności w tej modernizacji powinniśmy mieć okres zwrotu poniżej 10 lat, a w zasadzie najlepiej 7, I powinniśmy to robić na kredyt, czyli zwiększone powinny być spłaty razem z odsetkami, kosztami uzyskania kredytu i powinniśmy się zmieścić w ciągu 7 lat. I to jest prawie niemożliwe, dlatego że modernizacja, na przykład na budynku 41, instalacji oświetlenia kosztowała nas prawie 50 tysięcy, a oszczędności, gdyby nie było podatków, no to one by się jakoś tam w miarę zwróciły. Ale czyste zwrot na inwestycje jest w granicach 10 lat.
Ale to się opłaca czy nie? Krótko.
Nieważne, czy to się opłaca, nieważne, czy to się opłaca, istotne jest to, że to jest konieczne.
Czy spółdzielnia będzie w to wchodziła, czy też zarzuca ten pomysł?
Dlatego, że naciski ze strony gospodarki Unii Europejskiej, ja nie wiem, czy one są słuszne, czy niesłuszne, ten nacisk na temat likwidacji emisji CO2 cały czas mi dzwoni tu, że to jest sztucznie nakręcane zagrożenie, które w rzeczywistości nie istnieje, albo istnieje w małym stopniu, ale tak czy inaczej od 2013 roku będziemy mieli poważny problem z uzyskaniem
A już taki poważny problem z 2016.
niskich kosztów. A poważny od 2016.
Dobrze, to teraz o tej bombie albo nie wypale. Zarząd zamierza przedstawić na walnych zgromadzeniach zarys albo takie krótkie rezime najnowszego projektu ustawy o spółdzielniach mieszkaniowych, który przygotowują posłowie. Ja tak się, panie prezesie, zastanawiam, czy jest jakikolwiek sens. Prawnicy nie zostawili na tym projekcie suchej nitki, wskazując jednoznacznie na brak, na antykonstytucyjność tego projektu. I moim skromnym zdaniem w tej formie ten projekt raczej nie zostanie uchwalony, albo przynajmniej nie powinien zostać uchwalony.
Zgadzam się z drugą tezą, że nie powinien zostać uchwalony, natomiast czy zostanie uchwalony, czy nie, to będzie zależało od parlamentu. Przygotowując się do rozmowy dzisiaj, próbowałem dowiedzieć się, jakie są odgłosy ze strony parlamentu. Ja nie mam kontaktu z poszczególnymi posłami, więc bardzo mi trudno to samemu ocenić, ale zdaniem tych osób, które bywają w parlamencie jako eksperci, jako doradcy, rozdzieliły się głosy wśród koalicji rządzącej. Część jest za, część jest zdecydowanie przeciw. Proszę zwrócić uwagę jeszcze na jedno, że mniej więcej co 10 dni, co tydzień ten projekt jest całkowicie przemodelowywany. I wersja, którą ja miałem z daty 24 maja, jest zupełnie inna od tej z daty 13 maja, a dzisiaj wydrukowałem sobie już ze stron sejmowych projekt, który będzie, nad którym będzie się pochylała Komisja Infrastruktury w dniu prawdopodobnie 7 czerwca, czyli za kilka dni.
Czytamy.
I on jest jeszcze zupełnie inny. Więc podejrzewam tutaj teorię spiskową dziejów.
No to o co chodzi, panie prezesie?
Chyba chodzi o to, żeby tak zamącić ludziom w głowach, mówię o posłach, żeby oni już nie wiedzieli, nad czym głosują, co nie jest rzadkością w naszym parlamencie.
Bo ekspertyza, którą udało mi się zdobyć, to była pani doktor habilitowanej Małgorzany Bednarek. No bezlitośnie potraktowała te zapisy, wskazując na to, że z chwilą uchwalenia tej ustawy 20, przynajmniej 20 artykułów od razu można zaskarżyć do Trybunału Konstytucyjnego.
Natomiast podkomisja sejmowa, która się zajmowała ustawą o spółdzielniach mieszkaniowych, stoi na stanowisku, że ekspert w postaci pana profesora Krzysztofa Pietrzykowskiego i pani profesor Wrzołek-Romańczuk w zasadzie akceptują te rozwiązania komisji. Przy czym jak się posłucha ekspertów z innych katedr prawa cywilnego, a w szczególności profesora Ciocha, to nie zostawia suchej nitki na tym projekcie.
To ja mam, panie prezesie, pytanie.
I komisja kodyfikacyjna też uznała to za bez sensu.
No właśnie, bo ja mam takie pytanie, skoro Krajowa Rada Sądownictwa mówi tej ustawie nie, Krajowa Rada Notarialna mówi nie, nawet Krajowa Izba Radców Prawnych mówi nie, to po co taką ustawę na siłę przepychać w Sejmie?
No. Pytanie nie do mnie, natomiast ja uważam, że to jest siła oddziaływania konkurentów spółdzielczości mieszkaniowej.
Chodzi o politykę, mamy wybory parlamentarne, czyli mówi pan o lobby deweloperskim.
Tak mi się to układa.
<clears throat> Nie wypada.
Może tak, może zarządców nieruchomości, a może jakieś, nie wiem, czasami irracjonalne niechęci poszczególnych posłów.
Nie, bo ja tak się zastanawiam, bo zmiany w polskiej spółdzielczości są potrzebne i to nawet wy, spółdzielcy, podnosicie to dość głośno, ale chyba nie chodzi, panie prezesie, o to, żeby polska spółdzielczość kierowała się tylko doraźnym interesem politycznym.
Wydaje mi się, że ustawa z roku 2000 zapoczątkowała chaos w prawie dotyczącym spółdzielni. Trybunał Konstytucyjny i działania ustawodawcy chyba w 15 czy 17 przypadkach zmienił tę ustawę, jej treść. Później nowelizacja z 2007 roku w ogóle rozjechała cały pomysł spółdzielczości. I nie bierze się pod uwagę. My z kolei jak się słucha naszego parlamentu i naszych mediów, to my jesteśmy zapatrzeni, tak jak kiedyś byliśmy zapatrzeni Wielkiego Brata ze wschodu, teraz Wielkiego Brata z zawody jesteśmy zapatrzeni. Tylko się nie bierze pod uwagę, że gospodarka spółdzielcza w Stanach Zjednoczonych stanowi połowę gospodarki spółdzielczej w całym świecie, bo 100 milionów Amerykanów należy do spółdzielni różnego typu. I tam rząd się w ogóle nie gmera ustawodawczo w tym, jak te spółdzielnie się zarządzają. One zarządzają się tak, jak mówią zasady. Oni nie mają kodeksu, ale powiedzmy prawa cywilnego i statuty, które uchwalają sami członkowie. To są normalne przedsiębiorstwa, a przedsiębiorstwo działa tak, jak właściciele czy właściciel o tym decydują. I tak powinno być u nas, tak nie jest.
To na koniec, żeby te nastroje nie były tak minorowe i żeby nasza rozmowa nie przebiegała w wisielczym nastroju, słów kilka o dobrym gospodarowaniu. Ostatnio odebrał pan w imieniu wszystkich pracowników spółdzielni kilka nagród, które jasno pokazują, że jednak w Polsce można gospodarować mądrze i skutecznie.
Proszę Państwa, 20 miliardów złotych przechodzi rocznie przez opłatę eksploatacyjną spółdzielni mieszkaniowych. 20 miliardów złotych to jest potężny majątek. Wartość majątku całego, którym spółdzielnie zarządzają, jest niewyobrażalna. Zarzuca się nam spółdzielniom, że budżety spółdzielni są większe niż budżety wielu gmin. No oczywiście, że tak. Nasz budżet to jest 50 milionów, a budżety gmin poza gminą Legionowo są zdecydowanie niższe. Budżet powiatu ma po stronie przychodów 64 miliony, 76 po stronie wydatków. Ale przecież to nie jest wina przedsiębiorstwa, że się dobrze gospodaruje, że jest duże. Może być mniejsze? No może. Tylko mniejsze zawsze kosztuje troszeczkę drożej. A takie opowieści, że wspólnota się gospodarzy taniej, są opowieściami nieprawdziwymi, bo w krótkim okresie czasu, w szczególności kiedy jest budynek nowy, oczywiście, że mogą nie robić odpisu na fundusz remontowy, mogą wielu rzeczy nie robić, ale to za 5-10 lat się odbije czkawką i trzeba będzie się obciążać bardzo wysokimi odpisami. Natomiast wracając jeszcze do tej kwestii ustawodawczej.
No właśnie chcę, żeby się pan... Ale nie, ja jeszcze chcę, żeby się pan pochwalił. Co to za nagrodę pan odebrał?
Dostaliśmy kilka nagród, były to wyróżnienia za politykę informacyjną spółdzielni wobec swoich klientów. Było to wyróżnienie za działalność ogólną od redakcji domów spółdzielczych
I coś od Gazety Prawnej chyba, tak?
i strefa gospodarki czy strefa biznesu dziennika Gazeta Prawna, która przeprowadziła bardzo szczegółową ankietę wśród spółdzielni mieszkaniowych w całej Polsce. No i wyszło na to, że mamy trzecie miejsce na Mazowszu. O tyle atrakcyjne, że pierwsze miejsce poza Warszawą. Czyli wszystkie spółdzielnie na Mazowszu, które się poddały tej weryfikacji, bo być może niektóre nie, to my jesteśmy najlepsi. To jest, no, powiem szczerze, napawa dumą.
Trochę pan urósł.
<laughs> Urosłem, tak.
No dobrze, to teraz na koniec szybciutko pan chciał do czegoś wrócić?
Ja chciałem wrócić do tych pomysłów ustawodawczych. One w tym kształcie, który jest ostatnio, czyli dzisiaj, nie zniszczą spółdzielczości mieszkaniowej, natomiast bardzo podniosą koszty funkcjonowania, bo niestety trzeba będzie zwiększać zatrudnienie. Ja zacząłem zmniejszać zatrudnienie i w tej chwili już stoję na stanowisku, że należy zahamować to zmniejszanie i wręcz zatrudniać nowych ludzi, w szczególności w działach najbardziej kluczowych, czyli tych analityczno-ekonomicznych i księgowych.
Dziękuję panu bardzo serdecznie za przyjście do studia. Dziś moim i państwa gościem był prezes Spółdzielni Mieszkaniowej Lokatorsko-Własnościowej w Legionowie Szymon Rosiak.
Dziękuję. Dziękuję Państwu.
To była rozmowa tygodnia. Spotykamy się jak zwykle w przyszły czwartek. Do zobaczenia.